Miejsce w dziesiątce to chyba sukces całej dyscypliny, jak pan to, to uznaje, całego zespołu Travelandu. Jest pan reprezentantem tutaj na tej gali, tak?
Oczywiście, że tak, dlatego gratuluję chłopakom. Oczywiście dziękuję również, ale gratuluję. Bo to jest nasz, nasz sukces. Jesteśmy wszyscy tutaj, cała osiemnastka jest, jest na tym plebiscycie i tak, tak sobie powinniśmy to zinterpretować. Rzeczywiście dyscyplina jest coraz bardziej medialna i, i, i to widać. Rok temu reprezentowałem, można powiedzieć, nasz klub, w tym roku również. I to cieszy, to cieszy przede wszystkim dla kibiców olsztyńskich, którzy, którzy przychodzą już coraz, coraz liczniej, co, co naprawdę nas cieszy, bo, bo są nam potrzebni. Jest dla, po prostu my, my pragniemy grać dla kogoś i to jest najważniejsze dla nas.
Myśli pan, że na wyobraźnię kibiców, którzy na pana głosowali, podziałały te tak licznie strzelane bramki i korona króla strzelców w zeszłym sezonie?
Znaczy myślę, myślę, że i jakiś może wpływ to miało, niemniej myślę, że nie aż tak ogromny. Myślę, że sukces tej drużyny, a mógł być jeszcze on większy w tamtym roku. E, rzeczywiście parę spektakularnych meczów wygraliśmy naprawdę w pięknym stylu z, z, z Płockiem.
No ale bądź co bądź dzięki pana bramkom, tego nie da się ukryć.
Tak, ale bez tych chłopaków generalnie nie, nie byłbym w stanie rzucać tych bramek, prawda? To jest naprawdę sport yy, zespołowy.
Zespołowy.
W tym roku zresztą to widać. Jest to już inaczej gra jest ułożona, bramki się rozkładają między wszystkich zawodników, jesteśmy jednym teamem w obronie i, i, no i dążymy do tego medalu w końcu. No rzeczywiście nie wieszam sobie jeszcze medalu, ani, ani chłopakom, jestem daleki od tego typu e, spekulacji, ale no rzeczywiście już, już chciałbym, żeby ten Olsztyn ten medal miał i ja również z Olsztyna.
I tego też panu życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.